Miejscowość Mielęcin. Droga na Pyrzyce. W kierunku Pyrzyc i dalej Szczecina. Tak zwana stara trójka. Obszar zabudowany. Już stąd e, materiał robiłem. A więc znak. Poprzednio tutaj stał właśnie po prawej stronie, przed trawą. A teraz gdzie? A gdzie teraz jest schowany? Wcześniej już słyszałem, krzyczeli na C B. No jest tu parę możliwości, gdzie mogą... A jest po prawej stronie. Jest, stoi przy drodze. Proszę bardzo, fotoradar. Czy jest konto? Za chwilę podejdziemy, zobaczymy. Jest droga. Godzina osiemnasta czterdzieści siedem. Tak ładnie ustawiony razem ze śmietniczkiem. Dwa śmietniczki ze sobą stoją, proszę bardzo. A tam, w oddali, jest pan strażnik, do którego oczywiście podejdziemy. Dzień dobry.
Dobry.
Pytanie mam jedno. Czemu pan się chowa?
Chowam się?
No, dlaczego pan nie stanął tam na parkingu?
Stanąłem w miejscu, w którym mam widoczny fotoradar.
No tam też by miał widoczny, nie? A i pana samochód byłby widoczny. I miałoby to jakieś działanie prewencyjne, a tak to chowa się pan po krzakach jak jakiś, no nie wiem.
Nie wiem. A gdzie pan tutaj widzi krzaki, powie mi pan?
No, to jest dla mnie krzak.
To jest krzak?
No.
Dla mnie to jest drzewo gatunku wierzba, proszę pana.
Dobra, to gratuluję, yy, super znawstwa tych roślin, natomiast nadal mi nie powie, pan nie powiedział, dlaczego pan tam nie stanął, a tutaj.
Ja nie widzę różnicy między stanięciem tam, a stanięciem tutaj.
Aha, okej. A według pan...
Dobrze, a powiem panu jedną rzecz. Gdybym tam stanął, to pan by tutaj przyjechał i mi powiedział, że się schowałem, bo tam jak pan, jak pan się spojrzy, to yy, nadjeżdżający od strony Gorzowa nie widzieliby mnie w ogóle.
No. Nie.
Tu stojąc tak jak teraz ten samochód tam stoi na przykład?
Nie, nie. No tutaj stojąc nie, no ale to też można to interpretować na swój sposób, to wie pan.
No właśnie, no właśnie. No ale mimo wszystko byłby pan widzialny dla i jednych, i drugich. A tak, no jest pan schowany w uliczce, bo inaczej tego nie, nie nazwiemy.
Mhm. No ale, ale już pan zmienił troszeczkę, już jest uliczką, a nie krzakami.
<laughs> Dobra, dla mnie po prostu potocznie krzaki, tak?
Jest poprawa. No potocznie krzaki, no to widzi pan, no trzeba mieć swoje zdanie, a nie zdanie potoczne.
No, potocznie krzaki. Dobra, czepiamy się. Okej, to w takim razie idźmy dalej. Czy ten fotoradar jest prawidłowo ustawiony?
Jak najbardziej.
Tak, jest kąt dwadzieścia dwa.
Oczywiście.
Jak podejdę, zmierzę, sprawdzę, to będzie na pewno kąt dwadzieścia dwa stopnie.
Jeśli jest pan w stanie to zrobić, to proszę bardzo.
Okej. A w jaki sposób pan go ustawia?
Za pomocą słupka, metrówki i lunety.
Mhm. Aha, czyli luneta tam do tego jest przykręcana na górę.
dwieście pięćdziesiąt trzy centymetry od, od krawędzi jezdni. Dokładnie jest na środku fotoradaru. Bo akurat, bo, bo akurat dzisiaj zapamiętałem, tak.
Czyli zmierzył pan. To widzę na oko. Okej.
Lampa błyskowa jest włączona.
No to też, to też dobrze.
Uprzedzając, uprzedzając następne pytanie. Myślę, że fotoradar jest widoczny zarówno z jednej strony, jak i z drugiej, bo stoi...
A czemu tak akurat ze śmietniczkiem tam? Tak w takim miejscu, że razem ze śmietniczkiem.
Yy, powiem panu w ten sposób. Gdybym go postawił do przodu, mógłby pan mi zarzucić, że nadjeżdżający z tamtej strony nie widzą go przez ten właśnie śmietnik.
No. Nie, no to teraz jest nie... Idealnie się komponuje, można powiedzieć.
Komponuje się? Nie no, gdybym go postawił na przykład przy tej skrzynce elektrycznej, to tak, to mógłby pan mi zarzucić, że, że próbuję go jakoś, nie wiem, yy, ukryć.
No, też. No.
Ale środek chodnika, no, no celowo wybrałem miejsce, z którego i zarówno z jednej strony jadący, no z tej perspektywy tak, można powiedzieć, że jest schowany za śmietnikiem, ale to on ma być widoczny dla kierujących, a nie dla widzów tutaj yy, z boku, tak?
Mhm. No tak. Ma być działanie prewencyjne, tak? Czyli widoczne dla kierujących. Okej. Okay. Plus za to, że nie jest schowany gdzieś na tle drzew, krzaków i nie wiem, budowli, które jest tu sporo.
No nie, no proszę pana, no przecież to, to, to nie jest partyzantka.
No ale mimo wszystko dalej będę się upierał przy tym, że stoi pan tak daleko, żeby jednak ukryć radiowóz.
Wezmę pana sugestię pod uwagę, następnym razem przestawię samochód tam.
Dobra, trzymam pana za słowo.
Skoro nie ma problemu, skoro, skoro to, a powiem panu, że tak dla własnej wygody, bo tutaj cień po prostu miałem.
Okej. No jak odpowiednio się tam ustawi, to też jest. No ale dobra, no okej, czyli jest to jakaś...
Tak, ciężko by mi to było tam znaleźć, ale nie ma problemu, no przecież mi, ja mogę stanąć, gdybym miał możliwość, to bym stanął przy nim samym i
Czy następnym razem będzie pan tam bardziej widoczny dla wszystkich kierujących?
z całą pewnością, tak się ustawię, żeby, żeby mnie wszyscy widzieli.
Dobra, a tam e, zaraz tam przy zakręcie też nie będzie się pan ustawiał na górce?
Bo ostatnio to chyba z panem kole- z pana kolegą rozmawiałem, nie?
To znaczy powiem panu w ten sposób, że e, jeśli fotoradar jest ustawiony w godzinach przedpołudniowych, kiedy szkoła jest czynna i dzieci są w szkole, to ustawiamy go raczej tam w rejonie szkoły.
No. No.
Teraz po południu no, ruch tutaj koncentruje się przy sklepach, plac zabaw.
No.
Także no, no, no staram się stawiać w miejscu, gdzie, gdzie może dojść do jakiegokolwiek zagrożenia dla bezpieczeństwa przechodniów, jak i kierujących.
Czyli stawiacie tutaj. Okej. Przejście najbliższe, no kawałek jest. No ale dobra, okej, no.
No do przejścia jest, no na wiosce nie, nie szukajmy przejść co, co sto metrów.
No dobra, wiemy jak, jak chodzą ludzie i jak to, jak to bywa. I proszę, pan strażnik idzie przez ulicę. Ale dobra, trzymam pana za słowo, że następnym razem stoi pan tam.
Nie ma problemu. Nie ma problemu.
Dobra, i kąt mówi pan jest, więc tym razem już mierzyć nie będę, ale...
No jak najbardziej, no może pan nawet, nie wiem, jeśli ma pan jakąś metróweczkę chociażby, to niech pan sobie zmierzy od krawędzi jezdni do fotoradaru. Jak dobrze pamiętam, dwieście pięćdziesiąt trzy centymetry mi wyszło.
Dobra. To więcej się nie czepiam dzisiaj.
Znaczy pan się nie trzyma, przecież my sobie rozmawiamy, a porozmawiać zawsze można.
Dobra. A to tak jak już rozmawiamy, to pana zdaniem to działanie coś tu wpływa na poprawę bezpieczeństwa?
Wpływa. To znaczy, powiem panu w ten sposób, może yy, na poprawę bezpieczeństwa też, ale z doświadczenia wiem, bo wiem, ile zdjęć się robiło w poszczególnych latach wcześniej.
No.
Także to jest tendencja zdecydowanie zniżkowa.
Zniżkowa.
Czyli kieruj, no, no działa na kierujących, po prostu jadą wolniej.
No tak, no bo krzyczą na C B, że gdzieś tam stoi i już tam kto ma to...
Jadą wolniej, a, a, a też mieszkańcy tutaj są zadowoleni, bo, bo, bo to nie jest tylko tak, jak potocznie się myśli, że my sobie go tutaj ustawiamy, tylko to jest też reakcja na, na zgłoszenia mieszkańców, bo tutaj ludzie na wsi mają, no wiadomo, mają gospodarki, mają maszyny rolnicze i narzekają, że ciężko jest im wyjechać z, ze sprzętem rolniczym, bo muszą czekać, bo cały czas duże prędkości. Ja powiem panu, że y, tutaj w okresie wakacyjnym stać to naprawdę y, czasami, czasami y, zachowanie kierujących to przyprawia o zawał, bo jak widzę, powiem panu, powiem panu w ten sposób, no teraz już ten ruch się zmniejszył, yy, tak, to jest ta S trójka, ale powiem panu, jak widzę te dzieci na rowerkach tutaj, a tu no stosunkowo blisko jest ten chodnik yy, od drogi, a, a zdarzają się kierujący, którzy grubo ponad setką tutaj.
No bo to jest droga tak, taka trochę przelotowa, nie? Gorzów, tak, tak już nie, bo już ta na Szczecin. S trójka, nie?
Oczywiście to, to nie jest reguła, to są yy, pojedyncze, ale zdarzają się tacy, także no myślę, że, że on działa tak, jak ma działać, czyli prewencyjnie, a nie na...
Pojedyncza, ale no tak, no trzeba ich karać.
Zresztą też nie ustawiamy tych progów prędkości nie o jedenaście, tak jak, tak jak co niektóre straże robią po to, żeby tylko po pięćdziesiąt złotych czy tam po sto złotych mandatu, tylko jest próg ustawiony o dwadzieścia jeden do góry.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to już jest siedemdziesiąt jeden, to już jest taka prędkość, myślę, że yy, znaczna w terenie zabudowanym.
dwadzieścia jeden do góry. Mhm. Aha.
No dobra. siedemdziesiąt, no siedemdziesiąt to już jest ewidentne przekroczenie. A oprócz tego miejsca i tam wcześniej co mówiłem, jeszcze jakieś wstawiacie?
To znaczy, powiem panu, no, zgodnie z przepisami yy, możemy go wstawiać na odcinku ograniczonym tymi znakami, czyli mogę go postawić za znakiem zaraz na ten, no ale tak jak mówię, no, no koncentrujemy się przed południem w rejonie szkoły, po południu tutaj w rejonie no, no, takiego centrum teraz.
Mhm. Mhm.
Tu się, tu się, tu jest kościół, no, ludzie do kościoła, dwa sklepy, wyjazd z tych sklepów, no, no.
Mhm. Jasne.
Tam koło szkoły w tej chwili no, byłoby to średnio prewencyjne, dlatego że szkoła nieczynna, ruchu tam praktycznie pieszego nie ma żadnego, także
Mhm. No dobra, no ciut jakiś tam odcień prewencji widzę. A powiem pan jeszcze jedną taką rzecz, bo ja tego sam dojść jeszcze się nie dowiedziałem od nikogo. E, bo miejsce ustawienia tego fotoradaru wskazuje wam kto? Komendant?
to znaczy tak, każdorazowo, <clears throat> znaczy zaczynając od początku, żeby w ogóle y, miejsce spełniało wymogi formalne, to musi <clears throat> nie, nie, ja zaczynam właśnie od tego, że musi być zatwierdzony y, projekt stałej organizacji ruchu, czyli co się łączy z ustawieniem znaków i tak dalej, i tak dalej.
Jak to wygląda? No. Mhm. Pomijam pozwolenia tam i tak dalej. No, no. No. Tak.
To jest poprzedzone z kolei opinią y, Komendy Wojewódzkiej Policji, opinią danego zarządcy drogi.
Mhm.
Tu jest akurat droga gminna, czyli, yy, czyli mamy na drodze wojewódzkiej Zarząd Dróg Wojewódzkich w Koszalinie.
No, jasne.
Musiałby wyrazić zgody. Szereg tych pozwoleń jest potrzebnych. W końcu, je, jeśli są te yy, pozwolenia, ustawiamy znaki.
Mhm.
Na odcinku ograniczonym tymi, tymi znakami możemy ustawiać fotoradar, je, jednakże każdorazowo ustawienie fotoradaru musi być skonsultowane i za zgodą komendanta powiatowego policji.
Tak.
Znaczy danego komendanta powiatowego policji, czyli tutaj u nas Pyrzyckiego.
No, dobra.
No i my takie uzgodnienie robimy raz na tydzień, czyli yy,
Dobra, ale właśnie chodzi mi o ten y, konkretny punkt. Czyli komendant, e, tak, punkt.
punkt. Yy, nie.
Czy to jest odcinek?
Wskazujemy na przykład, wskazujemy, tak jak yy, jeśli mówimy o tym miejscu dzisiejszym, Mielęcin ulica Główna.
Aha.
Ale komendant wie, że, że no, gdybym ja ustawił sobie ten fotoradar przed znakiem, przed znakiem, no to każdy kierujący mógłby złożyć sprawę do prokuratury.
Jasne, jasne, jasne. Dobra, dobra. Interesuje mnie tylko, czy to jest punkt, czy to jest odcinek, odcinek.
Nie.
I w żadnym, y, nie wiem, innym przypadku i żadnej innej straży miejskiej nie będzie to punkt, tak? Czy to też zawsze będzie odcinek?
Myślę, że tak. Powiem panu w ten sposób. Mógłbym na tym pozwoleniu, gdybym był pewny, że, że dzisiaj go postawię tutaj przy tym budynku numer czterdzieści jeden, mógłbym wpisać na tym pozwoleniu Mielęcin ulica Główna czterdzieści jeden, że przy tej przy tej posesji będzie ustawiony.
Mhm. Konkretne miejsce. Aha. Mhm.
No ale tak jak powiedziałem, no, no raz stoi przy szkole, raz stoi tutaj, po prostu wpisujemy Mielęcin ulica Główna, a stosować się do tych znaków, do tego odcinka musimy tak czy inaczej.
No jasne. No dobra, czyli teoretycznie inna straż miejska, bo ja tak analizuję troszeczkę inną straż miejską z miejscowości Płoty, gdzie stawiają notorycznie w miejscu no ewidentnie niewidocznym dla żadnych kierujących.
Mhm.
E, zlewa się po prostu z płotem totalnie, bo to taki ten laserowy na trójnogu. I wybrali sobie takie akurat miejsce, bo raz, że też stoją bardzo daleko, są niewidoczni, fotoradar jest dla nikogo niewidoczny i nie działa w ogóle prewencyjnie.
Mhm, mhm.
Dlatego się zastanawiam, czy ten konkretny punkt wskazuje im komendant, czy odcinek.
Nie, my, myśl, nie.
Bo mają możliwość postawienia powiedzmy dwieście metrów dalej, gdzie będą wszystko widoczne.
Mają, mają odcinek, wie pan co, nie widzę tej sytuacji, nie wiem, o co wam chodzi, ale mając odcinek, to wtedy strażnicy sobie, do, oni mają zgodę, pewnie tak jak, tak jak my dostajemy, nie na punkt, tylko na, na ten odcinek, czyli Mielęcin ulica Główna, oni mają płoty, ulica jakaś tam.
No, no jasne. No właśnie. Jasne. I tam mogą sobie wybrać, czyli...
I mają dowolność wyboru, tak. To oczywiście samo ustawienie fotoradaru też musi spełniać, bo tam jest w przepisach y, jasno i wyraźnie napisane, że y, musi być widoczny, ustawiony musi być y, w sposób niepowodujący uciążliwości zarówno dla, kierują- dla kierujących, jak i pieszych.
No dobra, fajnie. Mhm. No tak, no bo zajęcie pasa ruchu tam i tak dalej, no kolejne pozwolenia, jasne.
No dokładnie, także to
Ale okej, to rozumiem pan wątpliwość, dziękuję bardzo. No i dobra, jadę dalej, bo to dzisiaj za dużo czasu nie mam, ale liczę na to, że następnym razem się spotkamy, to będzie pan bardziej widoczny. Tylko tyle.
ma pan moje zapewnienie.
Super.
Teraz powiem panu, że e, przy tym naszym samochodzie, jeśli ja stanę równolegle do drogi, to i tak nie będę widoczny, bo tylko kierujący, który będzie mnie mijał, będzie, będzie widział bok samochodu i ten napis Straży Miejskiej, bo akurat ten pojazd nie jest wyposażony w świat, światła błyskowe, także yy, powiem panu, że z daleka naprawdę ja, ja go ustawię tak jak, tak jak się, tak jak uzgodniliśmy, ale sam pan zauważy, jak pan będzie jechał yy, z którejkolwiek strony, nie będzie pan mnie widział, że nie będzie pan wiedział z daleka, że to jest Straż Miejska, tylko mijając mnie dopiero bok auta pan odczyta.
Kogut. Mhm. Mhm.
Także no ja nie mam problemu, żeby, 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 żeby uniknąć, żeby uniknąć nie wiem, zarzutów, że, że ja się naprawdę tutaj chowam, tak jak uzgodniliśmy, będę stał sobie tam, żeby być bardziej widoczny.
Ten jeden szczegół i, i zatrzymuję się podziękować. Super. Dobra.
Nie ma problemu.
Dzięki za rozmowę w takim razie.
Proszę bardzo, również dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Firmy pana Emila?
Nie, ale znamy się z Emilem.
Konkuren- konkurencja?
No proszę. Pan strażnik stracił połączenie Wi-Fi. Stracił pan połączenie, trzeba się połączyć jeszcze raz.
Czyli co, jak nie ma połączenia, to te zdjęcia nie zgrywają się w tym momencie tam na, na dysku, tak?
To znaczy nie, on robi, tylko ja nie mam podglądu wtedy, nie?
Aha, czyli zapisują się, ale nie.
Tak, to przy następnym połączeniu ja po prostu zgrywam te zdjęcia i widzę wtedy, czy coś się zrobiło, czy się nie zrobiło.
No, no, no. I ma pan e, swój e, taki I P, e, login, hasło do tego, tak? Żeby, żeby się połączyć z tym. A co pan myśli o tych, którzy... E, zerówkę. E, I P, login i hasło piszą na fotoradarze, jest to widoczne dla wszystkich, którzy przechodzą.
Nie wiem, no ryzykują sami, sami dla siebie, no bo...
No, ryzykują, ale wierzy mi pan, że już miałem dwa przypadki w różnych strażach miejskich, gdzie coś takiego spotkałem? Po prostu ewidentnie.
Ale to pewnie przy fotoradarach na statywie.
Przy fotoradarach na statywie, tych na trójnogu mówi pan.
Na trójnogu, tak.
No.
No, no, no tak, no tutaj jest obudowa, jest wszystko zakryte, no tam oni powinni sobie też to zakleić, tak? Dla własnego bezpieczeństwa.
Ale nie zakleili i jest widoczne wszystkich. Czyli ja nie wiem, nie, nigdy nie próbowałem tam się łączyć z tego, ale rozumiem, że co, że ktoś z laptopem może się po prostu sam połączyć?
Nie.
Czy to trzeba mieć jakiś program jeszcze? Bo to zdobycie programu też nie jest pewnie problemem od kogoś, ale...
To znaczy powiem, powiem panu w ten sposób, no my mamy w laptopie wgrany program.
No tak, no znam instrukcję obsługi.
Akurat, akurat w naszym przypadku, kiedy ja uruchamiam, kiedy próbuję się połączyć, ten log sam wskakuje. On jest tam na stałe, ja nie muszę się logować jako to indywidualnie.
Aha, czyli nie zapisuje go pan tutaj po prostu gdzieś sobie, bo to nie ma sensu.
I na pewno tutaj nie jest na fotoradarze żaden login czy cokolwiek.
Aha.
Ten, który mu używamy na laptopie, na pewno nie jest tutaj zapisany.
To dobrze, wierzy pan, że są tacy, którzy tak robią. No ułatwiają co niektórym zadanie, no bo różni ludzie kręcą się koło takich rzeczy, nie?
Ja nie, nie neguję państwa tego, bo to jest po prostu... No strażnicy też się muszą pilnować, tak? Nie popadać w rutynę, żeby czasami nie ustawiać sobie na oko tego fotoradara, bo też się zdarza.
O, właśnie, właśnie. To, to, to. Żeby to jakoś było rozsądnie ustawione i...
Powiem panu, nawet każdy strażnik dla własnego bezpieczeństwa powinien, no tak na dobrą sprawę, ja rozstawiam się, to ja nie wiem, czy pan nie stoi gdzieś trzysta czterysta metrów, teraz mamy zoomy takie, że, że ściągają.
No.
Ja nie wiem, czy, czy ja jestem nagrywany, czy nie jestem, to, to raz, że, bo e, powiem panu w ten sposób, przez tyle lat, e, kiedy ten fotoradar się ustawia, no dochodzi się do, już do takiej wprawy, że mniej więcej na to oko, bo często sam widzę jak po ustawieniu na słupku, że ja go ustawię tutaj, tak mniej więcej, później ze słupkiem wszystko zgrywam i się okazuje, że już jest ustawione dobrze.
Mhm.
Ale dla własnego bezpieczeństwa, że w razie jeśli ktoś mnie będzie nagrywał, no to ja mam dla nagra...
Bo to jest podstawa do zakwestionowania wszystkich zdjęć potem, prawda?
No dokładnie, no ustawienie konta to jest najważniejsza rzecz.
No właśnie.
Yy... No, a zresztą, no, czemu miałby mi by zależeć na to, żeby on przekłamywał?
A, i tu dochodzimy do sedna, bo w większości Straży Miejskiej, chociaż tu z, z tym fotoradarem jeszcze się nie spotkałem, żeby tak było i myślę, że, bo, bo już pan podkreśla to, że, że to nie jest celem, ale w większości, może nie w większości, w dużej mierze są źle ustawiane. I teraz pytanie, czy ktoś ustawia je celowo źle?
To znaczy, ale to wie, yy, jeśli byłby pan w stanie udowodnić, że on jest celowo źle ustawiany pod, yy, zwiększając lub zmniejszając kąt, yy, bo teraz nie pamiętam, czy zwiększenie kąta, czy zmniejszenie kąta powoduje yy, odczyt prędkości zawyżony, tak?
Tak, no dokładnie, że ten sygnał jest... Mhm.
Bo, bo z kolei ustawienie w drugą stronę zaniża, tak? <laughs> Na swoją niekorzyść wtedy. Jeśli miałby pan takie podejrzenia, że ktoś to robi celowo, to musiałby ustawiać ten kąt w ten sposób, żeby zawyżał, tak?
Mhm.
Ale nie wiem, nie pamiętam już teraz. Yy, im większy kąt, tym większa prędkość?
Większy kąt to... Yy, tak, z, tak, tak, bo odległość jest mniejsza.
Nie, chyba odwrotnie. Aha, no możliwe, możliwe.
Tak wysyłanego sygnału. No, no dobra, no to jest ustawione prawidłowo, więc...
No ale jest kilka takich podstawowych, no przede wszystkim no to na, na słupek, w przypadku tym naszym, na słupek, zresztą w przypadku tego na trójnogu tak samo, tylko tam są szczerbinki. Dwie, jak dobrze kojarzę, i obydwie muszą się zgrywać ze słupkiem też. No w naszym przypadku no to jest tak o, podstawą to jest yy, zmierzenie odległości i później tam yy, w odległości powyżej dziesięciu metrów należy ten słupek, tak około, tam nie ma dokładnej wskazania, około, około dziesięciu metrów należy ustawić słupek, zgrać na szczerbince, żeby się zgrywało ze słupkiem, to jest raz, czternaście metrów prostego odcinka musi być do pomiaru, w ogóle na żadnym zakręcie nie może stać.
Mhm. Zależy jeszcze jakie urządzenie, nie? Mhm.
To jest to.
Mhm. Tak.
Yy, odległość od metr dwadzieścia bodajże do pięciu metrów od yy, krawędzi jezdni.
Krawędzi. Mhm.
No jest kilka takich, zakres temperatur od minus dziesięciu do plus pięćdziesięciu, no jest kilka takich, to wcale nie aż tak dużo, nie, ale z kolei yy, powiem panu, że pisma, jakie wpływają do nas od niektórych kierujących, którzy się złapali, no to no ja słabnę przy tych pismach. Wilgotność względna powietrza jaka była, czy były opady, czy nie były, gdzie w instrukcji, ale w instrukcji, ale
Ale widzi pan, bo, bo pan mi mówi rzeczy, które są w instrukcji, a wiele razy się spotykam z tym, że, instru- że, że człowiek, który nadzoruje pracę fotoradaru, w ogóle nie wie, co jest w instrukcji. To jest ból.
nie ma, ale, ale jeśli ja obsługuję jakieś urządzenie, tak, no to muszę wiedzieć, jak ono ma działać, jak powinno być ustawione, no muszę to wiedzieć, tak?
To jak ma on ustawić prawidłowo działanie? Tak jest. No tak jest.
Chociażby z tego względu, że na przykład ja będę niedouczony, tak, ustawię go sobie jakoś tam, pan tego nie będzie wiedział, jak ja ustawię, i pan przyjedzie, i pan będzie douczony, i pan mi zada jakieś jedno pytanie, ja to się zająknę i pan to ma nagrane, wrzuca na internet i, i wychodzę na nie pan kogo.
Mhm. I to właśnie takich wielu jest.
No to wypada tylko ubolewać na tym, no ja na to wpływu nie mam.
Ubolewać, ale to też później jest problem właśnie dla kierujących, którzy dostają nie zawsze a, uczciwie te mandaty. Tak? No bo jakiś źle ustawiony kąt.
No tak, tylko że, tylko że teraz kwestia, no barierka, barierka, no nie no, my na, na, na kwestię bariery, to tam pan chyba, to pan y, tam kolegę nakręcał?
Są bari- barierki, nie barierki, różne rzeczy już widać, więc
No. Mówił o tym, y, o tym y, płocie siatkowym. Y, no to właśnie pan, pan miał tą nieprzyjemność.
tak, słyszałem z
O tym płocie siatkowym, no ja, ja, ja no sam dla siebie doczytywałem w tej instrukcji, no tam jest mowa raczej o, o powierzchniach płaskich, metalowych, odbijających ten, no ten płot siatkowy, no nie do końca bym się zgodził, że on odbije ten aspekt.
Mhm. Mhm. Właśnie, no to jest takie jeszcze sprzeczne i też nie wiemy.
Ale, ale dla... <laughs> No, no, no tak, lepiej, żeby nie było wątpliwości, lepiej ten fotoradar przestawić po prostu i...
Tak, tak jak tu. Dokładnie. Nie ma potrzeby wtedy ingerować. No dobra. I nic. Teraz już na pewno jadę dalej. Ustawienie jest. Najważniejsze jest. I pomimo tego, że tu staliśmy i ja w kamizelce i pan, to jednak komuś tam zdjęcie zrobiło.
To powiem, no, powiem panu, że nieraz to ręce opadają, no jak ja tutaj przyjdę coś, tak jak w tym przypadku, coś tam mi się rozłączyło, yy, włączam go, no widać, przecież mnie widać z daleka, widać ten fotoradar z daleka, mimo wszystko wpadają.
I tak robią.
No to...
To już jest głupota.
Powiem panu, że to, co pan wspomniał o tym, yy, że jeśli mój samochód będzie tam stał, że to będzie działanie prewencyjne, to ja nie, nie do końca się z tym zgadzam. Ale to jest takie moje osobiste, prywatne zdanie na ten, na ten temat.
Klatnie.
Nie. Dlatego, że stojąc tutaj, to ja zauważam, że ktoś, kto dojrzy ten fotoradar, on przyhamuje i wiedząc, że gdzieś jest strażnik, specjalnie noga w pedał, żeby pokazać, że jednak on i tak sobie poradził w tej sytuacji, i tak poradził w tej sytuacji.
Mhm. Dobra.
No naprawdę już trzeba być upartym, żeby tutaj się złapać. No mamy, no powiem panu, zgodnie teraz z tymi przepisami, które już weszły, mamy tak o, znak teren zabudowany, który już mówi o tym, że jedziemy, że jedziemy pięćdziesiąt.
Tak. Oznaczenie o fotoradarze.
Oznaczenie, że może być przeprowadzona kontrola, tak? To jest drugie ostrzeżenie. Widoczny fotoradar, no w tym przypadku on jest widoczny, tak?
Tak.
Trzecie ostrzeżenie, no to,
Jest tu dużo plusów. Więc tak. Ma pan rację. To trzeba być debilem, żeby się złapać.
to <laughs> pan to powiedział, ja takich słów nie używam, dlatego że ja jestem, ja jestem w tej chwili na służbie, także i tak jeszcze u nas te, te kary nie są jeszcze aż tak restrykcyjne, jak ostatnio czytałem o tych fotoradarach właśnie tak w Europie.
Tak powiem o takich kierowcach, no. Jasne.
No to wcale ta ilość, ja myślałem, że Polska to przoduje w ilości fotoradarów w ogóle.
Mhm.
To my wcale nie jesteśmy nawet w czołówce chyba, tam Holandia, Niemcy, Francja to biją nas na głowę w ilości fotoradarów. Ale powiem panu taką, taką ciekawostkę na temat właśnie wysokości mandatu w Szwajcarii.
No i mandatach wysokość.
Nie wiem, czy pan to gdzieś do, do, doczytał.
Mhm. E, doczytywałem to, ale horrendalne kwoty.
Powiem panu tak, o, w dwa tysiące jedenastym roku yy, w Szwajcarii, mimo iż tam najmniej dochodziło przypadków i najbardziej restrykcyjne było prawo odnośnie i kary, bo tam się płaci mandat od majątku, jaki się posiada, czy też dochodów, coś takiego.
Mhm.
Mimo tego, że mieli najmniejszą liczbę wypadków śmiertelnych spowodowanych przekroczeniem prędkości, i tak jeszcze zmienili przepisy bardziej radykalnie.
Aha.
Czytałem się, że e, największy mandat zapłacił tam Szwed w wysokości, na pewno pan nie zgadnie,
Nie wiem. Pewnie czytałem gdzieś to, ale już nie wiem.
trzy przecinek sześć miliona euro. Plus jeszcze zarekwirowali mu samochód jego.
O Boże.
No, był maje-, majętny po prostu i to go zgubiło, a jechał dwieście siedemdziesiąt na autostradzie.
No właśnie. No ale dobrze, no. Okej.
U nas, powiem panu, gdyby jeszcze troszeczkę podkręcić te punkty karne, bo nie, nie kasę, bo, bo, bo te kwoty, te pieniądze z mandatów to tylko wy-, wywołuje to wszystko, te całe zamieszanie i takie podejrzenia, że to jest działanie na, na korzyść samorządów po-, poszczególnych lokalnych. Ale gdyby zostać przy tej kasie, ale punkty, bo jednak no, ktoś, kogo stać, to płaci te mandaty sobie, tak?
Mhm.
Ale punkty jednak, y, hamują ludzi dużo bardziej niż, niż, niż pieniądze.
Tak, bo to jest utrata prawa jazdy.
Bo zawodowy kierowca nie będzie mógł sobie pozwolić na to, żeby sobie śmigać tak jak, tak jak chce i bo płacić może, może zarabiać, ale no niestety, tutaj za-, zostanie mu zabrane prawo jazdy i
Nie. Mhm. No jasne. I co, dzisiaj do której?
to znaczy w, według, według tego uzgodnienia do dwudziestej pierwszej jest wpisane, myślę, że do dwudziestej.
Już po siódmej chyba. Później już nie ma ruchu.
Później jest tak już szarawo, powiem panu, a no nie wiem, ja widziałem, że straże miejskie w Polsce w nocy robią z lampą zdjęcia, ale powiem panu, ten błysk jest tak potężny, że ja mam, ja mam obawy, tak, że kogoś może oślepić.
Że może spowodować większe zamieszanie.
Wie pan, ktoś zamyślony jadąc w nocy, dostając po oczach takim błyskiem, różnie może zareagować, tak? Przestraszyć się gdzieś, także my, taki półmrok się robi, to już się zwijamy, bo więcej później może być problemów niż, niż to wszystko warte.
Jasne. Dobra, już naprawdę, bo już mam czas tyle, że...
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia. Proszę, pan strażnik idzie przez ulicę.